1 John 2:18 KJV.
Pierwszy list Jana 2,18 mówi: Dzieci, nastała ostatnia godzina.
Little children, it is the last time, and as ye have heard that Antichrist shall come, even now are there many Antichrists, whereby we know that it is the last time.
Zgodnie z tym, o czym słyszeliście, to znaczy, że ma przyjść antychryst. Pojawiło się wielu antychrystów. Właśnie po tym poznajemy, że nastała ostatnia godzina.
The Bible told us that he, the Antichrist, will come in the last days to do many things.
Biblia o nim mówi, że w ostatecznych dniach pojawi się antychryst, czyniący wiele rzeczy.
We ask many questions about who this Antichrist is.
Wszyscy zadajemy pytania, kim on jest, bo wszyscy jesteśmy ciekawi, czy on już jest na świecie.
We are curious and we want to know if this Antichrist is in the world already. There is no way to know for sure if he is here already, but we do know that his spirit is already here because the Bible tells us in 1 John 4:3, and every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God.
Dziś nie ma sposobu, by upewnić się, czy on jest na ziemi, ale wiemy na pewno, że jego duch jest, ponieważ Biblia nam mówi w 1 Jana 4,3, że wszelki duch natomiast, który tego o Jezusie nie wyznaje, nie jest z Boga. I to jest ten duch antychrysta, o którym słyszeliście, że ma przyjść i który już teraz jest na świecie.
And this is that spirit of Antichrist, whereof ye have heard that it should come, and even now already it is in the world. There are a lot of misconceptions surrounding the being that will be called the Antichrist in the book of Revelation.
Istnieje wiele nieporozumień na temat bytu lub istoty, którą nazywamy antychrystem w Apokalipsie Jana.
To clear up some of these misconceptions, we need to start with his name, the Antichrist.
Aby wyjaśnić niektóre z tych nieporozumień, musimy rozpocząć od imienia Antychryst.
The word Antichrists means principally against Christ, or secondarily, it means instead of Christ, that is a substitute.
Antychryst naturalnie oznacza anty, przeciw Chrystusowi, lub drugie znaczenie oznacza zamiast Chrystusa lub w miejsce Chrystusa.
The majority of people focus on the meaning of the opposite Jesus, rather than the meaning instead of Jesus.
Jednak większość z nas tłumaczy to jako opozycja do Chrystusa, pomijając drugie znaczenie mówiące zamiast Chrystusa.
Because of this, people envision the Antichrist to be the opposite of Christ.
Dlatego ludzie zazwyczaj wyobrażają sobie antychrysta jako kogoś, który będzie absolutną opozycją i zaprzeczeniem Chrystusa.
Jesus appeared as a lovely, compassionate, good Christ. Therefore, everyone thinks the Antichrist will appear as a supremely evil person.
Jezus Chrystus pojawił się jako kochający, pełen miłosierdzia człowiek.
They think that as much as Jesus went around doing good, healing the sick, raising the dead, feeding the 5,000, shepherding the lost, they think the Antichrist will go around doing the opposite.
Dlatego wielu myśli, że antychryst pojawi się jako najgorszy człowiek, jakiego można sobie wyobrażać. Ludzie myślą, że skoro Jezus uzdrawiał chorych, wskrzeszał z martwych, karmił biednych, miłując wszystkich, ludzie myślą, że antychryst będzie robił dokładnie na odwrót.
But he won't at first. People who envision the Antichrist to be the opposite of Christ have the standpoint that whilst Jesus' character and personality while he was on this earth was beautiful and attractive, the Antichrist's character and personality will be unpleasant and disgusting.
Jednak on takim na początku nie będzie. Dlatego ludzie, którzy widzą Jezusa jako wspaniałego nauczyciela i najwspanialszego człowieka na ziemi, który pociągał za sobą tłumy, mniemają, że antychryst będzie straszliwym i odrzucającym.
As much as Jesus spoke only truth, the Antichrist will speak only lies.
Jednak tak bardzo jak Jezus mówił prawdę i tylko prawdę, antychryst będzie mówił tylko kłamstwa, jednak to kreuje niewłaściwy obraz antychrysta, który jest zbyt opozycyjny do Jezusa, bo antychryst w swoim kamuflażu pojawi się raczej jako drugie znaczenie,
However, this emphasizes the idea of the opposite Jesus too much. The Antichrist will instead be more of an instead of Jesus.
The Antichrist will pretend to be peaceful.
zamiast Chrystusa. Antychryst będzie udawał, że jest pełen pokoju i nie pojawi się jako diabeł z widłami, wytrzeszczając swoje czerwone oczy.
He won't appear with horns and red eyes. No. This is where the deception is.
I tu jest punkt, w którym ludzie się zwiodą, bo początkowo on nie wykaże swych pierwszych kolorów i zamiarów.
He won't let his colors truly show initially.
Objawienie Jana, 13 rozdział od 1 do 10 wiersza mówią: Wtedy zobaczyłem wychodzącą z morza bestię.
Revelation 13, verse 1 to 10. And I stood upon the sand of the sea and saw a beast rise up out of the sea, having 7 heads and 10 horns,
Miała ona 10 rogów i 7 głów.
And upon his horns 10 crowns, and upon his head the name of blasphemy.
Na jej rogach zauważyłem 10 diademów, a na jej głowach bluźniercze imię.
And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion.
Bestia, o której mówię, była podobna do pantery. Jej łapy były jak u niedźwiedzia, a paszcza jak u lwa.
And the dragon gave him his power, and his seat, and great authority.
Smok dał jej swoją moc, swój tron oraz wielką władzę.
And I saw one of his heads as it were wounded to death, and his deadly wound was healed.
Jedna z głów bestii była jakby śmiertelnie ranna, lecz rana ta została uzdrowiona.
And all the world wondered after the beast.
Cała ziemia poszła w podziwie za tą bestią.
And they worshipped the dragon which gave power unto the beast.
Ludzie złożyli pokłon smokowi za to, że dał bestii władzę.
And they worshipped the beast, saying, Who is like unto the beast?
Pokłonili się też samej bestii.
Who is able to make war with him?
Kto jest podobny do bestii, mówili, i kto jest w stanie podjąć z nią walkę?
And there was given unto him a mouth speaking great things and blasphemies.
A dano jej paszczę mówiącą rzeczy wyniosłe i bluźniercze.
And power was given unto him to continue 42 months.
Ponadto powierzono jej rządy na 42 miesiące.
And he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name, and his tabernacle, and them that dwell in heaven.
Bestia otworzyła zatem paszczę, aby bluźnić Bogu, Jego imieniu i Jego przybytkowi.
And it was given unto him to make war with the saints, and to overcome them.
Bluźniła również tym, którzy mieszkają w niebie. Zezwolono jej nawet podjąć walkę ze świętymi i odnieść nad nimi zwycięstwo.
And power was given over all kindreds, and tongues, and nations, and all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world.
Dano jej także władzę nad wszelkimi plemionami ludzkimi, językami i narodami. Pokłonią się jej wszyscy, którzy mieszkają na ziemi.
If any man have an ear, let him hear.
Każdy, którego imię nie jest zapisane w zwoju życia baranka, przeznaczono na śmierć od założenia świata.
He that leadeth into captivity shall go into captivity. He that killeth with the sword must be killed with the sword.
Kto ma uszy, niech rozważy te słowa. Kto ma pójść do niewoli, pójdzie do niewoli.
Here is the patience and the faith of the saints.
Kto ma zostać zabity mieczem, ten zostanie zabity.
He will look wonderful, be charming and successful.
Tu się zaznacza wytrwałość oraz wiara świętych.
He will be energized by the very power of hell.
Antychryst będzie wyglądał wspaniale i będzie pełen sukcesu.
You have never seen such demonic charisma. He will deceive people.
Ludzie nigdy nie widzieli tak demonicznej, potężnej charyzmy.
He will deceive nations. He will deceive millions.
On zwiedzie ludzi, zwiedzie narody.
He will be demonically energized.
Będzie pełen atrakcji, energii, który będzie przyciągał miliony ludzi, którzy będą go chwalić i sławić.
Millions will worship him. He will be an emblem of reconciliation.
On stanie się ich godłem pojednania.
He will be a symbol of peace, a beacon of hope, a path to utopia, a guiding light full of false promises.
Będzie ich symbolem pokoju, nadziei, który ich doprowadzi do utopii.
He will look like the solution and appear as an angel of light.
Będzie ich świecącą nad nimi, prowadzącą ich gwiazdą.
He will come like a sheep, but he is a wolf.
Pojawi się jako anioł światłości. Będzie wyglądał jak owca, lecz będzie wilkiem.
He will come like a lamb, but he is a dragon.
Będzie udawał, że jest barankiem, podczas gdy będzie smokiem.
He will come with no corruption, but he is full of corruption.
Ogłosi pokój, koniec zniszczenia, korupcji, podczas gdy sam ostatecznie to wszystko sprowadzi na świat.
If we look at the scriptures, there are different characteristics of the Antichrist.
Kiedy spojrzymy na Biblię, dojrzymy różną charakterystykę Antychrysta. A jakie są to jego cechy charakterystyczne?
What are these characteristics of the Antichrist? 1.
Oto pierwsza.
He claims to be God and will be worshipped.
On będzie się uważał za Boga, którego wszyscy muszą czcić.
The first characteristic of the Antichrist should not be new to us.
To nie powinno być dla nas niczym nowym, ponieważ to jest jego główny cel.
This is his ultimate goal. He wants to be seen as God.
On chce być postrzegany jako Bóg, jako Chrystus i chce być uwielbiany.
He wants to be seen as Christ too, and then be worshipped. The truth is that when he comes, he will indeed be worshipped.
I prawdą jest, że kiedy się pojawi, on będzie uwielbiany. Bo sposób, w jaki się zaprezentuje i przyjdzie, sprawi, że ludzie będą go czcić, ponieważ będzie czynił rzeczy, których inni nie potrafią.
The kind of approach he will come with will make people worship him. He will do things that others cannot do. He will bring solutions that others cannot.
Przyniesie rozwiązania, których inni nie potrafili.
He will bring peace where others have failed.
Początkowo przyniesie pokój tam, gdzie był chaos.
Matthew 24:24 KJV.
Mateusza 24:24 mówi: Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy.
For there shall arise a false And false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that, if it were possible, they shall deceive the very elect.
Będą oni czynić wielkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść i wybranych.
2 Thessalonians 2, 3 4.
Inne tłumaczenie mówi, oni zwiodą wybranych. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział 3 i 4 mówi: niech was nikt w żaden sposób nie zwiedzie, bo zanim ten dzień nadejdzie, musi najpierw dojść do odstępstwa.
Let no man deceive you by any means, for that day shall not come, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition, who opposeth and exalteth himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he, as God, sitteth in the temple of God, showing himself that he is God.
Ujawni się wówczas człowiek bezprawia, syn zagłady. Będzie on buntował się przeciw wszystkiemu i wynosił się ponad wszystko, co łączy się z Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci. W końcu sam zasiądzie w przybytku i wskaże na siebie, że to on jest Bogiem.
2. He will blaspheme God. The second thing he will do is speak evil against God.
On będzie bluźnił przeciwko Bogu. Druga rzecz, będzie mówił przeciwko Bogu, będzie mówił wiele rzeczy przeciwnych Niemu i tak zwiedzie wielu, którzy zaczną Jego czcić.
He will say many bad things about God just to deceive many people so that they can worship him. The Antichrist will shift the focus of people from God to himself by telling the people that God is powerless.
On odwróci wiele dusz od czczenia Boga na czczenie Jego. Będzie obwieszczał, że Bóg nie ma mocy.
The pride in the heart of this Antichrist will never make him revere God.
Jego pycha nigdy nie pozwoli mu wyznać Boga.
His job is not to revere God.
Jego zadaniem nie będzie, aby uczcić Boga, ani on się nie pojawi, aby mówić dobrze o Bogu, lecz wręcz przeciwnie.
He is not here to speak good of God. He will speak evil of God. Revelation 13:6.
Objawienie 13:6 mówi: bestia otworzyła zatem paszczę, aby bluźnić Bogu, Jego imieniu i Jego przybytkowi.
And he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name and his tabernacle, and them that dwell in heaven.
Bluźniła również tym, którzy mieszkają w niebie.
He will show complete and absolute disdain and disrespect for God, insulting God by declaring himself divine.
Oprócz bezprawia on okaże absolutny brak szacunku i poniżenie dla Boga, nazywając samego siebie Bogiem.
3. He will display miraculous power.
Po trzecie, on będzie operował wielkimi cudami.
If there are ways to get the attention of people in the world today, if there are ways to make Christians believe in someone, performing miracles will be number one.
Istnieją sposoby, w jaki można zwrócić uwagę mas ludzi i nawet wierzących w Chrystusa. Antychryst, dokonując cudów, użyje to jako pierwszą rzecz.
Many false pastors and prophets are performing miracles these days.
Istnieje wiele różnych sposobów, sztuczek, aby przyciągnąć uwagę mas ludzi, bo Antychryst będzie dokonywał jednego z najbardziej podstawowych sposobów.
They have been empowered by the Antichrist to prepare the way for him. The Antichrist, too, will be empowered by the devil to perform miracles just to win people over.
Będzie dokonywał cudów, aby zwieść, przekonać innych do siebie.
The devil has real power. However, his power is nowhere near the power of God.
Jednak pamiętaj, diabeł nie ma żadnej mocy nad tobą.
But nevertheless, he is a powerful being that should not be underestimated.
Diabeł nie ma żadnej mocy poza tą, którą człowiek mu pozwoli działać przez siebie, bo jedyną mocą diabła jest zwiedzenie ciebie, zwiedzenie wierzących, zwiedzenie dusz.
After all, he is formerly one of God's mightiest angels and has the power to deceive and emulate miracles. We see in the book of Exodus the devil energizing Pharaoh's magicians to perform miracles.
Widzimy w księdze Eksodus, jak zwodził magików faraona, aby dokonywać cudów.
Exodus 7, 8 through 12.
Druga Mojżeszowa 7, od 8 do 12 wiersza.
And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, saying, When Pharaoh shall speak unto you, saying, Show a miracle for you, then thou shalt say unto Aaron, Take thy rod, and cast it before Pharaoh, and it shall become a serpent.
A następnie Pan pouczył Mojżesza i Aarona, gdy faraon powie do was, wykażcie się jakimś cudem, powiesz Aaronowi, weź swą laskę i rzuć ją przed faraonem. Wówczas jego laska zmieni się w węża.
And Moses and Aaron went in unto Pharaoh, and they did so as the Lord had commanded.
Gdy Mojżesz i Aaron przyszli do faraona, uczynili tak, jak im rozkazał Pan.
And Aaron cast down his rod before Pharaoh, before his servants, and it became a serpent.
Aaron rzucił swoją laskę przed faraonem oraz jego sługami i ona rzeczywiście zmieniła się w węża.
Then Pharaoh also called the wise men and their sorcerers.
Wtedy faraon wezwał swoich mędrców i czarowników i również oni, wróżbici Egiptu, dokonali tego samego cudu za pomocą swoich tajemniczych zaklęć.
Now the magicians of Egypt, they also did in like manner with their enchantments. For they cast down every man his rod, and they became serpents. But Aaron's Swallowed up the Even in this story, in Exodus, God demonstrates his power over Satan.
Każdy z nich rzucił swą laskę i każda zamieniła się w węża. I choć laska Araona połknęła ich laski, to faraon pozostał nieugięty i nie posłuchał ich, tak zresztą jak zapowiedział Bóg.
The Antichrist will have the power to do all different kinds of miracles, and people will believe him and follow him.
I tak Antychryst będzie dokonywał wszelkich cudów i wielu ludzi odejdzie od Boga i będzie za nim podążać.
Many people will follow him and forget God. Revelation 13:13 through 14, KJV.
Objawienie 13, wiersze 13-14 mówią: I ta bestia dokonywała wielkich znaków na oczach ludzi, zsyłała nawet ogień z nieba na ziemię.
And he doeth great wonders, so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight of men, and deceiveth them that dwell on the earth by the means of those miracles which he had the power to do in the sight of the beast, saying to them that dwell on the earth that they should make an image to the beast, which had the wound by a sword, and did live.
Za pomocą tych znaków, które dano jej możliwość czynić wobec pierwszej bestii, zwodziła ona mieszkańców ziemi. Namawiała ich nawet, aby wykonywali podobiznę bestii, która miała ranę od miecza, a mimo to ostała się przy życiu.
4.
Po czwarte, Antychryst powróci do życia.
The Antichrist comes back to life. If we go to the Revelation of John that tells us about the beast from the sea and another one from the land, the beast from the sea had an injury to the head.
Księga Objawienia mówi nam o bestii, która wyjdzie z morza oraz druga, która będzie na ziemi. Bestia, która wyjdzie z morza, będzie mieć ranę na głowie.
The Bible called it a deadly injury.
Biblia nazywa to raną śmiertelną.
That injury signifies a loss.
To mówi nam o jej utracie i przegranej.
It signifies a defeat. This beast was defeated and rendered powerless, but he came back to life when Satan, the dragon, gave him power.
Ta bestia była pokonana i wyzuta z mocy, jednak powróciła do życia, kiedy szatan, smok, dał mu moc.
Revelation 13:13.
Objawienie 13:14.
And I saw one of his heads as it was wounded, and his deadly wound was healed, and all the world wondered after the beast.
Widziałem jego głowę, która była zraniona aż do śmierci, a jego śmiertelna rana była uzdrowiona i cały świat podążał za bestią.
5. The Antichrist will rule in full authority, and no one can question him.
Następnie Antychryst będzie władał nad całą ziemią i nikt mu się nie oprze.
The power that would be given to the Antichrist is not just to perform miracles.
Moc, która była dana Antychrystusowi, nie była tylko po to, aby czynił cuda, ale aby zwiódł i rządził nad narodami.
It will be to rule. The Antichrist will come to rule the people.
On będzie kontrolował ludźmi, będzie mieć władzę nad każdym narodem i każdy będzie go znał.
He will rule over kingdoms, and people will know him. There will be no one to stop him from ruling because he will be very powerful.
Nikt nie będzie w stanie go powstrzymać, ponieważ będzie potężny.
Revelation 13:2. And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion.
Objawienie 13:2 mówi: bestia, o której mówię, była podobna do pantery. Jej łapy były jak u niedźwiedzia, a paszcza jak u lwa.
And the dragon gave him power and his seat and great authority.
Smok dał jej moc, swój tron oraz wielką władzę.
There is no way the Antichrist will not rule, because he will come with what the world wants.
Nie ma mowy o tym, aby Antychryst nie doszedł do władzy, ponieważ on przyniesie światu to, do czego dąży.
He will come with wealth. He will come with peace.
On początkowo przyniesie pokój i rzekomo dobre rzeczy, jednak będzie przeciwko Bogu.
He will come to show the world good things, but he is against God. People will love him because of what he will offer them.
Ludzie będą go kochać za to, co będzie im oferował i za pokój, który zaprowadzi.
He will rule. 6. The Antichrist will want to be worshipped.
Antychryst będzie chciał być czczony i uwielbiany.
This is why he will introduce the mark of the beast.
Dlatego wprowadzi znamię bestii.
7. The Antichrist desecrates God's temple.
Antychryst zbezcześci Bożą świątynię. Księga Daniela 9:26 mówi: I po 62 tygodniach pomazaniec będzie zabity, lecz nie dla samego siebie, albo nic mu się nie stanie.
Daniel 9:26 AD. And after 62 weeks shall Messiah be cut off, but not for himself. And the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary, and the end thereof shall be with a flood.
A miasto i świątynię splądruje lud pochodzącego księcia jego, zaś kresem powódź i do końca wojna postanowione spustoszenia.
And unto the end of the world desolations shall The Antichrist will destroy the temple of God and take away the things of God in the The Antichrist is no respecter of God and the things of God.
Antychryst zniszczy świątynię Bożą i zagarnie wszystkie rzeczy, które w nim były, bo Antychryst nie ma żadnego respektu do rzeczy Bożych, bo wie, że już został osądzony, jednak wciąż będzie dokonywał swoich rzeczy oraz działań.
He knows his judgment already, but will still make his part. There are followers of the Antichrist who are already desecrating the temple of God.
Dziś istnieją ci, którzy już bezczeszczą świątynię Bożą, jak również istnieje wiele fałszywych nauczycieli, którzy podważają wszystko, co Boże.
Many false teachers are out there disrespecting the things of God. Jesus mentioned what Daniel has spoken about the temple of God that was desecrated in Matthew 24:15 KJV.
Jezus również mówił o tym, o czym mówił Daniel w Mateusza 24:15.
When ye, therefore, shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet stand in the holy place.
Gdy więc zobaczycie w miejscu świętym obrzydliwość spustoszenia, zapowiedzianą przez proroka Daniela, kto czyta, niech zwróci na to uwagę.
Whoso readeth, let him understand. 9.
Pamiętajmy jednak, że jego ostatecznym miejscem jest jezioro ogniste.
His final destination is the lake of fire. Satan and his legions, including the Antichrist, already know where they will end, and that is hellfire.
Lucyfer i wszyscy upadli aniołowie, oni dokładnie znają miejsce swojego końca, czym jest jezioro ogniste.
The Antichrist will end in the lake of fire.
Więc Antychryst tam ukończy.
He will not rule forever. He is just playing his part, just as the devil has ordered him, and when he is done playing his part, he will end in the lake of fire where there is no end.
On nie będzie miał władzy na zawsze. On jedynie odgrywa swą rolę, a kiedy jego czas dobiegnie końca, wtedy na wieki znajdzie się w jeziorze ognistym, w którym nie ma końca.
Revelation 19:20. And I saw the beast and the kings of the earth and their armies gathered together to make war against him that sat on the waters and against his army.
Objawienie 19:20. I bestia została schwytana, a wraz z nią fałszywy prorok. To on służył jej znakami dla zwiedzenia tych, którzy przyjęli znamię bestii i pokłonili się jej podobiźnie.
These things about the characteristics of the Antichrist or what the Antichrist would do is not something we should just listen to and nod our head like we understand everything.
Wszystkie wymienione charakterystyki nie są jedynie czymś, co powinniśmy jedynie posłuchać i powiedzieć tak, tak.
This is a warning from God to us. This is also to remind us that the time that the Antichrist will come is nearer than ever, and we must be prepared.
Jest to dla nas Boże ostrzeżenie oraz przypomnienie, że te rzeczy nadchodzą i są bliższe niż kiedykolwiek i że musimy być gotowi.
The Antichrist will not come to joke with anyone.
Bo Antychryst nie przyjdzie, aby sobie żartować z kimkolwiek, ale aby rządzić, zwieść, okraść i zabić.
He is coming to rule. He is coming to deceive. He is coming to perform miracles and cause people to stumble and even elect to fall too.
On będzie dokonywał cudów i sprawi tym, że ludzie odwrócą się i odpadną od Boga.
This is to warn you.
To wideo jest, aby cię zachęcić do relacji z Bogiem i poinformować o tym, co nadchodzi, i abyś za wszelką cenę utrzymał swoje oczy zwrócone tylko na Jezusie Chrystusie.
This is to let you know that you need to stay focused and keep looking to Jesus.